Koniec sierpnia, dopiero kolejna kanna zakwitła. Pomarańczowa, mocny pomarańcz. O liściach takich właśnie z paskami. Mają zielone, tu bardziej brązowe. Jest to kanna z nasion, w tym roku wysiane. Kwiat jest takiej średniej wielkości, bywają większe i mniejsze. On ci wieje strasznie. Ciężko coś nagrać. Listki ma też fajne takie. Strokate. <laughs> A ta, ta inna czekoladowe, jak, jak bananowiec Maureli. Coś w tym samym stylu. Tu mamy inną. Też z nasion. W ogóle tu wszystkie są z nasion. Tego typu. Mniejsze, większe. No ale ta pomarańczowa wyróżnia się, fajna.